Dzień dobry, moi drodzy. Na dzisiejszej lekcji rozpoczynamy nowy dział. Będziemy poznawać, jakie warunki życia panują w wodzie. Na padlecie zamieściłam Wam wszystkie najważniejsze informacje, które chciałabym, abyście przejrzeli i przeczytali. Na samym końcu natomiast zamieszczona jest w poleceniu drugim notatka. Informacji na dzisiejszej lekcji na pewno jest dużo i są one dla Was nowe. Dlatego proszę Was, starannie przepiszcie notatkę, w której zawarte są najważniejsze informacje, które powinniście zapamiętać z dzisiejszej lekcji. Otwórzmy notatkę. W podpunkcie pierwszym mamy opisane, jakie warunki życia panują w wodzie. Woda na pewno stawia większy opór niż powietrze, bo gdybym poprosiła Was o przebiegnięcie dziesięciu metrów w basenie, a później o dziesięć metrów na lądzie, to na pewno w wodzie to ćwiczenie byłoby zdecydowanie trudniejsze. W wodzie temperatury zmieniają się wolniej, nie ma gwałtownych wahań temperatury. Na pewno jest mniejsza dostępność światła. W najbardziej przejrzystych zbiornikach wodnych światło dociera do głębokości około dwustu metrów. Poniżej panują ciemności i nie spotkamy tam już roślin. Dlaczego? Myślę, że pamiętacie z poprzednich lekcji, że roślina do życia potrzebuje światła, dlatego tam, gdzie panuje ciemność, nie będą one występowały. W wodzie jest też mniejsza zawartość tlenu. Następnie na przykładzie okonia przepiszcie do zeszytu, jakie przystosowania mają ryby do tego, aby łatwo się im żyło w wodzie. Na pewno są to płetwy, dzięki którymi się poruszają. Ich ciało jest pokryte śluzem i ma opływowy kształt, dlatego łatwiej pokonują opór wody i tlen pobierają za pomocą skrzeli. Również rośliny musiały przystosować się do warunków życia w tym środowisku. Takim przykładem rośliny, która jest zanurzona całkowicie w wodzie, jest wywłócznik. Wywłócznik ma postrzępione liście, bardzo wiotkie i delikatne ciało, a jego łodyga jest elastyczna i odporna na rozerwanie. Taka budowa sprawia, że nie jest on niszczony przez wodę, lecz łagodnie się w niej kołysze. Na końcu Zadanie domowe. Na stronie sto sześćdziesiątej trzeciej w podręczniku odszukajcie, co to jest plankton i krótko napiszcie swoją odpowiedź w zeszycie. Dzisiaj nie musicie wysyłać do mnie swojej notatki. Życzę Wam powodzenia, dobrego dnia i dużo zdrowia. Pamiętajcie, najważniejsze informacje są w no-, są w notatce i ich proszę nauczyć się i zapamiętać.